S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Karol, za nami drugi sparing Jagiellonii tutaj w Kępie. Dosyć wysoka porażka z Radomiakiem Radom, z Beniaminkiem Ekstraklasy. Jak ocenisz postawę żółto-czerwonych w dzisiejszym spotkaniu?
Nie no, przede wszystkim o wyniku musimy jak najszybciej zapomnieć. My też tutaj skupiamy się na, na wielu innych aspektach. To samo, to jest, to jest sparring. No, na pewno jest, jest dużo dobrego do wyciągnięcia, jest też na pewno popełniliśmy wiele błędów, szczególnie w defensywie i no myślę, że możemy się po prostu cieszyć, że, że takie coś dzieje się po prostu przed sparingiem, na, na sparingu, a, a przed ligą i mam nadzieję, że na ligę będziemy przygotowani dużo lepiej.
Karol, dzisiaj dostałeś, można powiedzieć, szansę w większym wymiarze czasowym, bo grałeś całą pierwszą połowę, wszedłeś również w pewnym momencie drugiej połowy. Jak ocenisz swój występ, no, biorąc pod uwagę, że grałeś obok dużo bardziej doświadczonych, czy Tarasa Romańczuka, czy Martina Pospiesila w pierwszej części, czy Daniego Quintany w drugiej części spotkania? Chociaż nie, przepraszam, z Danim nie grałeś.
No tak, to zawsze, zawsze fajna sprawa pograć z Tarasem i, i z Pepikiem w środku. No, no myślę, że jeszcze, jeszcze dużo jest do poprawy na pewno. E, także myślę, że w czasie do ligi wyeliminuję, bo też parę błędów popełniłem e, i, i przeanalizuję to i myślę, że forma i dyspozycja będzie coraz lepsza.
Na ile można powiedzieć ten dzisiejszy wynik jest efektem tych treningów, które tutaj macie? Bo wiadomo, trenujecie dwa razy dziennie, te treningi do lekkich nie należą, tak więc niewątpliwie to zmęczenie już może dawać Wam się we znaki.
No tak, na pewno. No, jesteśmy po, po ciężkich jednostkach treningowych. Wczoraj szczególnie, no, przedwczoraj mieliśmy, mieliśmy taki cięższy, cięższy dzień, pobiegaliśmy trochę, także, także no, myślę, że to też miało wpływ na, na naszą dyspozycję i wynik.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.